I remember the streetlights on the corner by the park we used to stay and drink past midnight till the sunrise, talking shit, a couple kids. We were friends
Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z haulem zakupowym, pokażę Wam właśnie, co sobie gdzieś tutaj ostatnio zakupiłam, więc no, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja zabieram się już tak bez zbędnego przedłużania za pokazywanie. Zacznę od takich mega ładnych shortów, które są z H&M-u. Są one takie tutaj postrzępione na właśnie dole nogawek, tak wyglądają z tyłu, z przodu mają przepiękny taki szary odcień i one mi się po prostu łączą totalnie z wszystkimi górami, cokolwiek, czy to sobie nie kupię, czy nie wezmę z szafy, to wygląda to obłędnie. Przykładem takiej góry, która przepięknie wygląda do tych shortów, jest na przykład taka bluzeczka, taki w sumie koszulka, bo jest na ramionkach, ale jeszcze takich mega ładnych, koronkowych i ona ma taką śliczną kokardeczkę, bardzo ładna, była w ogóle w innych też wersjach kolorystycznych i jest ona również z H&M-u, zakupiłam ją sobie i ona tak się fajnie łączy z tymi shortami, możecie to teraz zobaczyć.
that turned to lovers. Yeah, we fell into each other, but our love burned out like a cigarette. And I'm wishing that I would've said, I hope you're happier now. Now that I'm gone, moving on. I know you wish I was burning it out. No, you won't memory left, and I still think about you sometimes.
Do tych shortów pasuje naprawdę wiele rzeczy i między innymi ostatnio też zakupiłam sobie w H&M taką przepiękną koszulę. Ja w ogóle lubię nosić taką rozpiętą, ona w sumie jest lekko taka żakietowa, bo jeszcze z tyłu ma na dole, nie wiem, czy to dobrze widać, tutaj takie fajne rozcięcie, więc to też bardzo ładnie wygląda i ja właśnie ją uwielbiam nosić, na przykład jakiś bralet i ją sobie, wiecie, tak tylko narzucić albo nawet tak zawiązać i do tych shortów na przykład też taki fajny outfit, lekko elegancki, lekko nie, to wszystko jest takie wysmakowane i jakby się łączy.
When I'm fucked up in the middle of the night, I know you wish I was burning it out, but I still wish you well. Hope you're happier now.
I jak mowa o tych shortach, to coś dość podobnego, ale jednak też bardzo ładnie łączy się to z innymi rzeczami. Jest to taka bluzeczka w sumie, ona ma tutaj gdzieś, nie wiem, czy mi się uda pokazać, właśnie u góry na jeden zatrzask i ma też takie tutaj do przewiązania. Ona bardzo ładnie wygląda, też taki fajny letni vibe i do tych shortów na przykład.
Ale nie tylko, kupiłam sobie takie lniane spodnie, są one naprawdę genialne, tu mam już drugą parę, bo jak widzicie, no mam na sobie. Są one z H&M i w ogóle kosztowały one 55 zł, przynajmniej jak ja je kupowałam. I one są tak wygodne, że ja normalnie mogłabym całymi dniami bez przerwy w nich chodzić. I są one do takiego stopnia wygodne, że jak po prostu je ubrałam, to praktycznie bym ich nie zdejmowała w ogóle, więc jedne mam na sobie, ale one już mi się trochę znosiły, tak szczerze, więc tak mi się podobają, że od razu kupiłam sobie właśnie na zapas drugą parę. No i te spodnie tak naprawdę z wszystkim się łączą i z tymi właśnie górami, które Wam przed chwilą pokazałam, ale też na przykład chociażby w takim wydaniu, jak mam teraz na sobie, tutaj z Zary mam właśnie taki topik, do tego sweter, który też sobie ostatnio zakupiłam, jest on z H&M i jest on taki dość mocno prześwitujący, ale ja go naprawdę lubię, zwłaszcza jak jest tak ciepło, można go albo połączyć w taki sposób,
Remember the cabin in Tennessee? We got so high we cried. And you looked like heaven in the passenger seat, but life just passed us by.
czyli po prostu tradycyjnie ubieramy sobie ten sweter. Ja tam sobie z góry od stroju kąpielowego właśnie akurat z Victoria's Secret wrzuciłam. Jest to taka fajna letnia wersja, ale też właśnie ja byłam nad morzem i tak fajnie przez te wszystkie takie ażurowe tutaj powiedzmy miejsca, ten wiatr tak fajnie wieje. Przez to też jest mega fajnie, wiecie, tak przyjemnie, ale też uwielbiam ten sweter sobie brać jako taka narzutka, na przykład tak jak mam w tym momencie. Jest on idealny, a zawsze w razie coś można go ubrać. Nie mówię, że jest on jakiś, wiecie, mega ciepły czy coś, ale fajnie, uwielbiam właśnie go nawet jako taką narzutkę traktować. Po prostu zakochałam się w tym sweterku, naprawdę, nie wiem, czy mówiłam, że jest z H&M-u, ale jest obłędny. Wspominałam o białych spodniach i w H&M zobaczyłam taki fajny top, jest on jeansowy, tutaj takie postrzępiony, na dole również. Jest trochę taki jakby ten jeans lekko postarzany, mam wrażenie. Jest on w ogóle taki... Nie jest to top z kategorii, że wiecie, że on tak do nas przylega, ale to nadaje mu, mam wrażenie, taki fajny vibe, taki klimat. I tutaj proszę bardzo, z przodu wygląda on tak, z tyłu ma zameczek, jest tutaj po całej długości rozpinany i także na lato na przykład ja miałam go nad morzem, jak byłam i no też fajnie wyglądał i do tych białych spodni na przykład macie super stylówkę, bardzo, ale to bardzo mi się spodobał ten top i jest on naprawdę przepiękny.
'Cause we weren't meant to be, but you still got a piece of me. Ooh, and I know you ain't my cards, but I swear I mean it. I hope you're happier now, now that I'm gone, moving on. I know you wish I was burning in hell. And all you want is the memory left, and I still think about you
Wszystko jest takie dość letnie, no ale wiadomo, pora roku, ale pomijając to, kupiłam sobie w H&M, ja w ogóle mam mega dużo rzeczy z H&M, ale jakoś mi się tak po prostu ostatnio spodobały. Taką fajną bluzę z kapturkiem, ona też jest taka jakby lekko przecierana i naprawdę fajna. Tutaj proszę bardzo w środeczku i ją też uwielbiam sobie po prostu tak ubrać do tych wszystkich rzeczy, żeby mi po prostu było cieplej, czy jak gdzieś wiecie, idę na przykład i wieczorem się nagle ochłodzi, to biorę sobie tą bluzę, ubieram i wygląda to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Dodatkowo od siebie tutaj dorzucę, że tak naprawdę wszystkie te rzeczy, które Wam pokazuję, się ze sobą fajnie łączą, przeplatają i też nie wszystkie kompozycje Wam tu jestem w stanie teraz pokazać w tym filmie, ale naprawdę te rzeczy no idealnie jakby się łączą ze sobą. Świetnym przykładem jest to, że bierzemy na przykład kolejny topik, tutaj taki szary również z H&M-u i bierzemy białe spodnie i już mamy kolejną przepiękną stylówkę, nawet ten sweter, żeby tak narzucić, by pasował. No w tym topiku również się zakochałam, wiem, że się już trochę powtarzam, ale ma on naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny krój, no jest też taki zwiewny, więc no na tą porę roku idealny.
When I fucked up in the middle of the night, you wish I was burning in hell, but I still wish you well. I hope you're happy now. I hope you're
Żeby nie było, że ja tak gadam, zakochałam, zakochałam, to zakochałam się naprawdę, ponieważ to jest ten sam krój, tylko druga wersja kolorystyczna, taka niebieska, również bardzo ładnie wygląda do tych spodni. Nie wiem, czy ja mam w tym jakieś foty, bo ja sobie to tak naprawdę zdążyłam kupić. Ten top jest na tyle fajny, wygodny, ładny i wszystko po prostu naj, że trzecia wersja kolorystyczna, tym razem czerń, również do tych spodni i nie tylko, na przykład do czarnych shortów, w sumie to też pewnie będzie mega ładnie wyglądało, jeszcze nie nosiłam tak. No i tutaj definitywnie też, no już tak na szybko tylko wspomnę, nie wiem, czy jeszcze został mi jakiś kolor, ale jak tak, to nie wiem, czy też go nie kupię, bo one są takie wygodne tą pory roku, no mega ładnie wyglądają, totalnie wszystko naj. A propos jakichś takich rzeczy właśnie tutaj na wierzch, to zakupiłam również w H&M-ie, kogo to zdziwi, <laughs> taką piękną katanę białą, bo w sumie nie miałam białej chyba. Nie, no dobra, miałam, ale nie miałam takiej. <laughs> No i ona też jest taka fajna tutaj, jakby... Teraz mi wyleciało to słowo z głowy. No taka poszarpana, w sensie wiecie, o co chodzi i bardzo ładnie skrojona i tutaj z przodu zarówno, proszę bardzo, jeszcze tutaj z tymi takimi szarymi elementami srebrnymi, bardzo, ale to bardzo mi się podoba, kieszonki, no i oczywiście jeszcze kołnierzyk i tutaj z tyłu tak wygląda, no i także do tego wszystkiego, co Wam pokazałam, wiecie, żeby tak narzucić, żeby było cieplej. O niej mowa, to także kolejna wersja, tym razem taka szara, no również się w niej zakochałam, w ogóle z mamą się akurat, jeżeli chodzi o takie rzeczy bardziej właśnie kurteczki czy coś, to się lubimy czasem wymienić i właśnie także ta szara naprawdę jest fajna.
W ogóle z mamą kupiłyśmy sobie ostatnio trochę takich matching rzeczy i między innymi kupiliśmy sobie takie sukienki, takie jakby bombki i białą i czarną i się też zresztą wymieniamy i stworzyłyśmy sobie taki fajny matching, zresztą też ja mam kampusy, bo w ogóle jakby ktoś się zastanawiał na przykład, dobra, ale jakie buty do tego? No to ja na przykład chodzę w kampusach 00S czarnych, czarno-białe one są i one na przykład bardzo fajnie wyglądają do tych wszystkich stylizacji, jako taka sportowa. Kolejne rzeczy, które kupiłam, to też taka fajna torebka w H&M-ie. Spodobała mi się, no i pasuje do tych wszystkich stylizacji. Naprawdę, ona ma coś w sobie, bo jak tak przechodziłam, to ją zobaczyłam, przeszłam i takie, kurde, cofnęłam się i stwierdziłam, kupię ją sobie, bo naprawdę jest fajna. Ja też właśnie lubię do tych outfitów nosić czarną Pradę, ale mamy właśnie tak, że jak się ubieramy matching z mamą, to na przykład jedna bierze tą czarną Pradę, a druga ma w sumie problem, a ja nie miałam żadnych takich czarnych torebek, więc stwierdziłam, że wiecie, jak nieraz oddaję mamie, czy tam się wymieniamy, czy tam w zależności jak to ustalimy, bo u nas to bywa różnie akurat z tymi torebkami, bo też właśnie ja w ogóle lubię sobie z mamą pożyczać niektóre ubrania i to jest mega fajne, mam wrażenie, ale stwierdziłam, że jako taki zamiennik, czy to dla mamy, czy to dla mnie, w zależności od stylizacji dnia i jak wszystko pasuje, leży, jak się dogadamy, to ta również bardzo ładnie wygląda. Torebka, o którą miałam tyle zapytań, że aż sama byłam w szoku, jest ona z H&M-u, więc tutaj od razu mówię bez przedłużania, jest ona naprawdę obłędna, mi się też spodobała, jest też taka poszarpana, no wygląda genialnie, też ten jej krój. Ja dodatkowo właśnie dokupiłam sobie, jest to taka spinka do włosów, również z H&M-u i dokupiłam ją oddzielnie, ale mi się bardzo, ale to bardzo spodobało, jak ją sobie, wiecie, tak tutaj przypięłam i w sumie już jej nie odpinam i bardzo ładnie to wygląda. Miałam też taką dłuższą wersję, ale teraz sobie zmieniłam na tą krótszą, bo ta dłuższa trochę mi te za długie były te końcówki i są to w ogóle spinki do włosów, więc ja też je sobie na przykład, wiecie, odpinam i po prostu robię sobie, zapinam sobie jakąś fryzurę, ale mega mi się też podoba, jak to wygląda tutaj w połączeniu i nie wiem, co powiedziałam, ale kokardka jest z H&M-u i torebeczka też, więc no, pewnie i tak będą pytanka. <laughs> No, na Instagramie zresztą, na którego Was zapraszam, Gim Fit New, już odpowiadałam też dużo razy, ale no, bardzo Wam się podoba ta torebka i mi również. Jak jesteśmy na etapie kokardek, w House'ie kupiłam sobie taki zestaw różnych kokardeczek. Ja w ogóle mega lubię robić z nich taką fryzurę, trochę crazy, trochę nie i jak najwięcej się ich da, wpinam. Mam całe rozpuszczone włosy, no i te kokardki sobie po prostu w różne miejsca wpinam. Fajnie to też wygląda, mogę Wam to teraz gdzieś tutaj wrzucić na przykład, bo uwielbiam chodzić w tej fryzurze, jest ona taka trochę szalona, ale bardzo, ale to bardzo właśnie tak jak powtarzam się, już wygląda to fajnie, mi się to podoba, taka jakaś moja wizja artystyczna była, no i tak sobie raz wpiłam i potem już jeszcze parę razy w sumie też i te kokardki są takie właśnie, mega mi się spodobało, że ten zestaw jest taki, że mamy różne te kokardki, nie są wszystkie takie same. Jest ich tutaj naprawdę sporo, więc taki jeszcze z House'a, tak jak wspomniałam.
Czekajcie, ile to kosztuje? 29,99. No to mi się w sumie wydaje, że spoko. No, jest tu jakiś napis pod spodem, że 5 zł za sztukę. Nie wiem, czy to prawda, czy to nieprawda, nie wiem, ale no, mega fajne te kokardki są. Odchodząc od kokardek, kupiłam sobie piżamkę, taka krótki rękawek i do tego takie czarne shorty. Ja w ogóle jestem fanką piżamek z Sinsaya. Definitywnie zawsze skradną moje serce i tym razem było tak samo, więc no, piżamka z Sinsaya, taka z serduszkiem, kieszonką, taka wiecie, po prostu wersja na lato, bo shorty i krótki rękawek też bardzo ładna. Balerinki również z kokardeczkami, balerinki są dość popularne, mam wrażenie ostatnio, ja w House'ie dorwałam te i są one wygodne, fajne, uwielbiam w nich chodzić i też bardzo ładnie wyglądają do wszystkiego. Ostatnia rzecz, chociaż przedostatnia w sumie, to jest taki topik z H&M-u, też mi się spodobał, tutaj jeszcze z przodu oraz z... Gdzie on jest? Zaplątałam się. Oraz jeszcze tak z tyłu też fajnie wygląda, no taki... Nawet do tych spodni w sumie, ale nie tylko. Ja mam też fajne takie jasne dżinsy, uwielbiam w nich chodzić. Już ostatnia rzecz są to takie spinki kwiaty z Sinsaya. Tutaj jak widzicie brakuje jednej, ponieważ mam u siebie w aucie akurat, no zostawiłam ją i stwierdziłam, że już mi się nie chce iść ten kawałek. W sensie nie jest to daleko, bo musiałam po prostu wyjść przed domu, ale już stwierdziłam, że dobra, taki jeszcze ciemny róż. I bardzo lubię te spinki, w sensie te dwie akurat najmniej używam, tamtą mam w samochodzie, a biała definitywnie uwielbiam sobie, czy to robić jakąś dorotkę, czy to nawet tak w spodnie wpinać i też fajnie to wygląda, czy to do torebki przypiąć, no dużo powiedzmy zastosowań i tak dalej, więc no uwielbiam. I to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że taki haul zakupowy Wam się gdzieś tutaj spodobał. Pokazałam Wam właśnie, co sobie ostatnio tak zakupiłam. No, możecie zostawiać ogólnie łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja Wam dziękuję za oglądanie i co, do zobaczenia, pa pa!